Kierowcy jadąc pod Oslofjord najpierw suną z górki, pod fiordem trasa wypłaszcza się, a następnie zmienia się w podjazd.
Właśnie zjeżdżamy przez... Jeszcze raz. Właśnie wjeżdż... <laughs> Nie, no nie od ten.
To mam od nowa?
Nie, no zostaw. Właśnie wjechaliśmy do jednego z ciekawszych tuneli w Norwegii, a mianowicie do Oslofjord Tunnel, czyli jednego z najgłębszych tego typu tuneli w północnej Europie. sto trzydzieści cztery metry pod poziomem morza, właśnie taką głębokość ten tunel posiada. W pewnym momencie już na pewnej głębokości aż uszy zatyka. Jeżeli chodzi o koszt przejazdu takim tunelem, to wynosi on pięćdziesiąt koron za samochód osobowy.
Ale to był dopiero przedsmak tutejszej fantazji drogowców. Przed nami prawdziwy majstersztyk inżynierii. Tunel, do którego za chwilę zabierze nas Grzesiek, ma kształt spirali wydrążonej w skale. Co ciekawe, nie ma użytkowego zastosowania. Powstał tylko dla rozrywki, jest atrakcją turystyczną.
Jak widzicie, jeden przecinek sześć kilometra długości tego tunelu. I będziemy się nim wspinać teraz. Nie wiem, czy mnie widać, może zapalę światło, będzie lepiej. O, teraz myślę, że jakoś moją twarz mniej więcej widać, więc jedziemy, jedziemy spiralą. dwieście trzynaście metrów nad poziomem morza nasz końcowy punkt się znajduje, a jedziemy z pięćdziesięciu metrów, więc jest kawałek do przejechania, jeden przecinek sześć kilometra. I cały czas w kółko, cały czas w kółko będziemy się kręcić. Mm, tunel ten, spirala została otworzona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku przez króla Olafa piątego. I ciekawa historia się za tym kryje, ponieważ początkowo z tego tunelu, z tej kopalni wydobywano kamień na budowę dwóch nowych dróg, ale postanowiono, że kurczę, może fajną rzecz by tutaj zrobić, jakąś atrakcję turystyczną w Drammen, i postanowiono stworzyć właśnie tę drogę, spiralę do góry, gdzie możecie dojechać do przepięknego punktu widokowego, z którego rozpościera się naprawdę, naprawdę fajny widok na całe miasto. Zresztą zaraz go zobaczycie. A my jedziemy, cały czas wspinamy się do góry. Można powiedzieć, że jedziemy. <laughs> Tak to można powiedzieć.
Dobrze powiedziane. Od samego patrzenia kręci się w głowie.
I już właśnie wyjeżdżamy teraz z tunelu. Jest światełko.